Najnowszy sondaż IBRiS dla Onetu przynosi spore zaskoczenia. Po raz kolejny Polacy ocenili, komu z polityków ufają najbardziej, a komu najmniej. Wyniki jasno pokazują, zaufanie do klasy politycznej w naszym kraju nadal spada. Co ciekawe, w tym zestawieniu znalazło się kilka nazwisk, które zaskoczyły nawet doświadczonych obserwatorów sceny politycznej. Na samym szczycie niechlubnego rankingu nieufności znalazł się Grzegorz Braun, któremu nie ufa aż 65,3% ankietowanych. Zaraz za nim uplasował się Jarosław Kaczyński z wynikiem 62,8%. Jednak prawdziwym zaskoczeniem okazało się trzecie miejsce Szymona Hołowni, który stracił zaufanie aż 62% respondentów. To poważny sygnał dla lidera Polski 2050. Jeszcze niedawno Szymon Hołownia był postrzegany jako powiew świeżości w polityce. Człowiek spoza układów, który miał łączyć, a nie dzielić. Dziś jednak zaledwie 20,6% ankietowanych deklaruje, że mu ufa. To najniższy wynik, jaki zanotował w historii badań IBRiS. Eksperci zwracają uwagę, że jego notowania spadają mimo częstej obecności w mediach i wysokiej rozpoznawalności. Polacy coraz częściej postrzegają Hołownię jako polityka, który mówi dużo, ale niekoniecznie skutecznie działa. W tym samym czasie inni politycy utrzymują lub poprawiają swoje wyniki. Karol Nawrocki utrzymuje pozycję lidera z wynikiem 47% zaufania, a Radosław Sikorski z 44,2% również może być zadowolony z rezultatów. Co więcej, Władysław Kosiniak-Kamysz odnotował wyraźny wzrost i powrócił na podium, zyskując aż 3,9 punktu procentowego. Różnica między politykami, którym społeczeństwo ufa, a tymi, którzy wzbudzają największą nieufność, staje się coraz bardziej wyraźna. Czy Szymon Hołownia ma jeszcze szansę odbudować zaufanie? To pytanie, które zadają sobie dziś nie tylko komentatorzy, ale i jego własni wyborcy. Droga do odbudowy wizerunku nie będzie łatwa. Wymagałaby od niego nie tylko lepszej komunikacji z mediami, ale też konkretnych działań, które pokażą realne efekty, a nie tylko dobre intencje. Jeśli tego zabraknie, Hołownia może na długo pozostać symbolem politycznego rozczarowania. A wy co o tym myślicie? Czy Szymon Hołownia ma jeszcze szansę wrócić do grona polityków, którym Polacy ufają? Dajcie znać w komentarzach, czy ufacie mu bardziej, czy raczej dołączyliście do grona sceptyków. Jeśli interesują Was najnowsze sondaże, polityczne rankingi i kulisy polskiej sceny politycznej, subskrybuj kanał, zostaw łapkę w górę i włącz dzwoneczek, żeby nie przegapić kolejnych analiz. Do zobaczenia w następnym materiale.